Stoisko Zielonego Gaju, skoro pierwszy dzień wiosny, to znaczy, że w Zielonym Gaju zielono?
Tak, bardzo zielono, bardzo i słonecznie, no i obiecująco.
Co obiecujemy tym, którzy zainteresują się ofertą firmy?
Zapraszamy Państwa bardzo serdecznie do odwiedzenia osiedla, zapoznania się z naszymi ofertami. Mamy na sprzedaż przede wszystkim mieszkania, które można nabywać od ręki, domy, działki. Serdecznie zapraszamy.
Jak mówił klasyk, w pięknych okolicznościach przyrody.
Oczywiście, przyroda jest po prostu przepiękna na Gaju.
Mhm. Przewagi Zielonego Gaju nad innymi lokalizacjami?
Jak najbardziej jesteśmy w przepięknej kotlinie, trzysta sześćdziesiąt stopni, góry naokoło nas otaczają, przyroda, lasy. pięć dziesięć minut już jesteśmy naprawdę zupełnie w innej strefie natury. Także wszystko mamy na wyciągnięcie ręki.
Bez względu na to, z którego okna popatrzymy, z której strony wyjdziemy przed dom, możemy liczyć na, na piękne widoki?
I nawet możemy oglądać Tatry, panie redaktorze. Także miejsce jest naprawdę bardzo unikatowe.
O czym będziecie dzisiaj i jutro rozmawiać na swoim stoisku z gośćmi?
Będziemy rozmawiać o nieruchomościach, o, o tym, co się dzieje na naszym osiedlu, jak się rozwija, co budujemy, jaka perspektywa. No i będziemy zapraszać przede wszystkim do odwiedzin, bo możemy mówić, ale trzeba przyjść i zobaczyć.
Jeśli Zielony Gaj, to Biuro Nieruchomości Fryźlewicz.
Tak, dzień dobry.
U pani możemy kupować apartamenty w Zielonym Gaju?
Oczywiście, wszystko się ode mnie dowiecie, a jest czego się dowiadywać. Są to wysokiej klasy apartamenty, na które ja z chęcią zaprowadzę. <clears throat> Przepraszam, opowiem wszystko o nich. Jestem pośrednikiem, który nie sprzedaje byle czego, więc serdecznie zapraszam.
Jestem zainteresowany apartamentem, w, jak to powiedzieliśmy, w tych pięknych okolicznościach przyrody, ale brakuje mi troszkę pieniędzy. Brakuje mi nawet pięćdziesiąt procent. Nigdy nie będę mógł sobie kupić takiego mieszkania?
Oczywiście, że będzie pan mógł kupić mieszkanie. Oczywiście, kredytem, <laughs> z pomocą kredytową, do czego zachęcam, do czego zapraszam na bezpłatne konsultacje, e, gdzie można sobie przede wszystkim sprawdzić zdolność kredytową, czyli rozpocząć od samego początku zdolność, przeliczyć, czy na taki kredyt będzie daną osobę stać, czyli pana w tym przypadku, e, i popatrzeć, jakie są właśnie oferty kredytowe każdego z banków w Polsce, tak? Bo jestem pośrednikiem kredytowym, gdzie mam uprawnienia do wszystkich banków, więc można wybierać w ofertach, a przede wszystkim sobie sprawdzić plusy, minusy danych rozwiązań.
No dobrze, kupiłem już e, apartament w Zielonym Gaju, e, wziąłem e, kredyt, e, e, wchodzę do gotowego mieszkania, ale mam tylko gołe ściany. I co panie na to?
E, Bardzo chętnie panu pomożemy e, to mieszkanie zaprojektować zgodnie, e, żeby to mieszkanie e, było funkcjonalne, ponieważ tak jak wiemy, każde mieszkanie ma swoje plusy i minusy i my chcemy te, przede wszystkim e, te plusy uwydatnić w tym mieszkaniu i stworzyć, e, stworzyć, aby to wnętrze było dla pana funkcjonalne i komfortowe i żeby m, pan się dobrze w nim czuł.
Mhm. Co jest e, na topie, jeśli jest dwa tysiące, wiosna dwa tysiące dwudziesty piąty rok, e, to co jest najmodniejsze?
Y, Na pewno y, jeżeli chodzi o kuchnię, kuchnie są w kolorze mięty, bardzo popularne. Wracamy też do kolorów ziemi, beże. Y, I na przykład tu mamy też taką jedną realizację. Ostatnio robiłam, która była kuchnia, kolor y, właśnie miętowy y, z drewnem, więc to jest na czasie.
Mhm. E, Jesteście w stanie, panie, nawet najtrudniejszego, najbardziej wymagającego klienta e, za- zadowolić?
E, Tak, ponieważ, e, ponieważ jesteśmy nie tylko tutaj projektant wnętrz, to jest też architekt, więc współpracujemy też pod względem technicznym. Na przykład jeżeli są, jest mieszkanie na przykład stare albo e, powiedzmy do remontu i wychodzą na przykład różne błędy techniczne albo instalacyjne, no to wtedy my przepracowujemy to również z naszymi wykonawcami, z naszymi branżystami i pod względem funkcjonalnym i technicznym, żeby przede wszystkim to mieszkanie było dobrze zrobione, a potem pod względem estetycznym i stylizacyjnym je wykańczamy. I powiedzmy jesteśmy otwarte na różne sugestie albo pomysły klienta, delikatnie pokazując nam też jakby swój, swoją ideę, żeby to wszystko jakby połączyć w tym e, wspólnym kompromisie i żeby obie strony były zadowolone z, of- z, ostat- z ostatecznego efektu.
Mhm. Klienta niezdecydowanego poprowadzicie za rękę.
Dokładnie. Do tej pory nie miałyśmy klienta, z którym byśmy się nie dogadały. Zawsze udało nam się dojść albo do kompromisu, albo rzeczywiście, y, często też się tak zdarzało, że głównie nasze pomysły rzeczywiście były takie przodujące.